Przedszkole samorządowe numer trzy imieniem Wesołej Ósemki, przedszkole samorządowe numer dwa imieniem Kubusia Puchatka oraz oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych są już otwarte od jedenastego maja. Pierwszeństwo do skorzystania z zajęć opiekuńczych w szkole mają dzieci pracowników systemu ochrony zdrowia, służb mundurowych, pracowników handlu i przedsiębiorstw produkcyjnych realizujących zadania związane z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście oraz dzieci, których rodzice nie mają możliwości pogodzenia pracy z opieką w domu.
Ja zachęcam tych wszystkich, którzy mają opiekę do dzieci i mogą te dzieci gdzieś pozostawić, aby jednak zostawiali je w domu z przyczyn bezpieczeństwa. My staramy się spełnić wszystkie wymagania stawiane przez Głównego Inspektora Sanitarnego, przez Ministerstwo Zdrowia.
Dzieci będą zatem uczęszczać do placówki opiekuńczej na nowych zasadach.
Dziecko będą przyprowadzali oczywiście rodzice do przedszkola, mogą wejść tylko do części wspólnej, nie mogą odprowadzać tak jak do tej pory dzieci do grup. Dzieci będą przechodziły badanie termometrem, temperatury przed wejściem do, do grupy. W, w grupie nie może być więcej niż maksymalnie dwanaście osób. W tym na każde dziecko musi przypadać minimum cztery metry kwadratowe. Tak jak wyliczyliśmy, to nasze grupy będą liczyły mniej więcej po dziesięć dzieci. No i do tego oczywiście nauczyciele, nauczyciele, którzy nie mogą się kontaktowa-, kontaktować z innymi pracownikami, przykładowo z paniami z kuchni. Będą tylko po-, dowożone te posiłki, ale panie z kuchni nie będą wchodziły do, do grup. Nie będzie tak jak do tej pory normalnych zabawek, jakichś pluszaków. Dzieci nie mogą przynosić z domów żadnych zabawek. Te sale przedszkolne muszą być tak, tak dostosowane, abyśmy mogli je dezynfekować, aby wszystko przechodziło dezynfekcję, nawet te elementy, z którymi się bawią dzieci. Dzieci nie będą mogły wspólnie ćwiczyć.
W przedszkolu Kubusia Puchatka, które znajduje się w dwóch budynkach przy ulicy Derdowskiego i przy osiedlu Kaszubskim, na co dzień uczęszcza trzysta czterdzieści dzieci. Od jedenastego maja naukę rozpocznie tam około sześćdziesiąt dzieci. W przedszkolu samorządowym przy szkole podstawowej numer osiem od poniedziałku będzie uczęszczało dwadzieścia dzieci, zaś przy szkole podstawowej numer dziewięć zgłoszono sześciu podopiecznych.